Witam serdecznie na kolejnym targu staroci. Tym razem jestem w jednym z największych na Karlshorst Trabenbahn. Jest to jeden z największych, który odbywa się raz w miesiącu. Bardzo duży wybór jest, bardzo dużo sprzedających. Naprawdę potrzeba cały dzień, żeby coś fajnego, żeby właściwie coś fajnego to można w ciągu tam kilku minut znaleźć, ale ogólnie warto przyjechać, warto zobaczyć co. Zapraszam do oglądania nowych widzów, zapraszam do subskrypcji. Pamiętajcie, łapce w górę, komentarzu taktycznym. Pomaga to w rozbudowywaniu kanału, polecaniu nas i zapraszam na nasze filmy sprzedażowe, gdzie sprzedajemy również fajne cudeńka w bardzo fajnych, niskich, no w takich cenach na każdą kieszeń. Dobra, zapraszam do filmu.
Ondan sonra zaten biliyorsunuz ki insan değil ama en azından dedi örf adet olsun şimdi tabii şimdi öyle çıkınca dedi şey yok. Şimdi şeyde işte bedava yıkadım. Bedava.
Ale ciężkie.
Orayı da cenaze namazına mezar taşı.
Ben burada olsaydım olmuş gitmiş de ben onu %100 araştırdım. Belki yani dediğim gibi babamın oğlu da olsun. Belki de kendi şeyiyle de yapıyordu.
Ale ładne. Entschuldigung, wie viel kostet beide?
Stück 20 Euro.
No, Alles klar.
21.
No dobra.
Stolowa.
Interesy, interesy. Wszystko tylko interesy. Ale ciężka. Ładna lampka. Coś mi tu przed oczami skoczyło.
Neden oldu? O eğer Alevi şeyi ayrılmış olmadı. 900 euroymuş. Yani
Dobra. Jeszcze pan coś ma? Piękny, kurwa. No. Royal Copenhagen, no, petarda.
Eine kostet 50.
Aha, echt. Dobra. Dobra, idziemy dalej. Jesteśmy na targu. Oj. Hallo.
Hallo.
Holland. Wie viel kostet?
Mhm. Die?
Ja.
5.
Piękne.
Ist auch alles Holland.
O, okay.
Mhm.
Ich habe auch viele zu Hause.
Ja.
Viele mit dieser. Wie heißt das aus Deutsch?
Windmühle.
Windmühle. Ah, Windmühle.
Windmühle.
Ich habe viele zu Hause, aber ich weiß nicht, wie heißt es. Ich komme aus Polen, deswegen mein Deutsch ist nicht ganz perfekt.
Aber ist gut.
Ja, ich versuche noch, ja. Trotzdem keine Schule haben, ja. Okay. O, jakie piękne, to jest piękne. Auch 5, no 5 euro. Okej, bierzemy. <laughs> Otwiera się. Teraz zobaczymy, otwiera się. Ale musi być to stare. 280 pewnie euro. Ciekawe jakie, ale piękna rzecz. To też drugie ładne bardzo. Piękne. 320. Mebelki konkret. Dobra, przeskoczymy sobie tu. Ramki. Ale ładne ramki, ciężkie ramki. Ciekawe, z czego ta ramka jest zrobiona. Bardzo ładne. Lupa. Po 28.
Hallo? Die Preise sind richtig? Die Preise sind richtig? Ah.
Man kann handeln.
Alle, ja, ich weiß, aber wollte ich mal fragen. Dankeschön. Cuda. O, schwer. Wahnsinn.
Ja, Murano Glas.
Murano Glass. Mhm. Piękny. Ciężki bardzo.
600. Da hat er gewonnen, der Kleine. Näher dran, oder?
Piękne rzeczy, piękne rzeczy. Obraz 220. Obraz, oj, na płótnie. Datowanko. 220 euro za obrazek. Piękny obraz. No, pewnie warto. No, ale to ja już nie należę do tego, żeby to oceniać. Zegary. I ten lampa porcelanowa to już w ogóle sztos. <clears throat> To się mówi, to jest młynek do kawy. Sztos. Też petarda. Piękny.
Piękne rzeczy. Nawet śmietnik jakiś mega stary, 65 euro. <laughs> Ale wóz strażacki też sztos. Bajer. Dobra, kochani, lecimy dalej. Targ staroci. Przejdziemy sobie dalej. Wszystko.
Da gibt es immer noch Fans für. Ich habe so Leute, die machen richtige Veranstaltungen, richtige Abende mit Tanzmusik und legen dann sowas auf. Also einen guten Kunden, der sucht sich dann auch aus und der zahlt dann auch pro Platte 10 Euro.
O, to tutaj piękna rzecz.
Das, was er sich ausgesucht hat.
Stare na pewno.
Und der freut sich darüber. Der hat aber auch richtig Hintergrundwissen und so weiter.
O, barometr.
Platten, die kosten dann auch mal 100 Euro da.
Tak jest, barometr. Piękny. Dobra, broni nie pokazuję.
Muss man Geschmack haben.
Dobra, troszeczkę obrazów tutaj pan ma. Zaraz sobie zobaczymy. O, proszę bardzo, talerzyczki. Piękny talerzyk. Taki sam w domu. Ale ładny obraz. Tam co, nie wiem, czy coś będzie widać w ogóle. Piękny obraz. Wie viel kostet?
Kostet 60.
60 euro. Dobra, muszę się wyłączyć, bo muzyczka leci. Obrazy. <clears throat> No. Figurki piękne. Takie podobne co mi ten, nie? Ciekawe, jaka tutaj cena figurek jest. A tu chyba nie ułamane, nie. Sztuk? Wie viel kostet? 15. Proszę bardzo, pan ma 15 euro. Alles klar, danke. Proszę bardzo.
Hallo? Ja,
O, też piękny, nie? O, wzór cebulowy z cyną. No to konkret już, nie? No ale tutaj co niektórzy to tutaj mają ceny takie, no takie, jakie powinno się mieć ceny właściwie, nie? Idziemy dalej zobaczyć, co tutaj jeszcze słychać na tym targu. Idę dalej. Ich glaube Murano, ja? Das ist falsch. Zdrapują te naklejki, co niektórzy z tych, a potem ludzie nie dowierzają, że to jest Murano właśnie, nie? No takie właśnie pierdoły. Nie. O, chodzież. Ładna paterka. Piękny. O kurczę. Talerzyk ścienny. No ładny. Nie, to też wytarte, to nie. No, jak widzę, że coś wytarte, to w ogóle omijam, bo po co, no. Nikt nie chce wytartych rzeczy, nie? I co? Lecimy dalej, nie? To kielichy, Murano, pierdołki. Może trochę obrazów pokażemy, bo widzę, że tutaj są obrazy. No to tak widać, nie idzie tak podejść, jakby się chciało podejść, no przecież tu.
Dobra, tu i tak tam nie podejdę zbyt dobrze, żeby to nagrać. A może tu? Chciałoby wszystkie tak stać ładnie pionowo. Ojej, tu rama potężna. Ramy od obrazów i tak dalej. Dobra, idziemy dalej. Piękne rzeczy.
Jo, může být. To bylo takové nějaké. Jo.
Kurwa, widzą, że lezie to. Idziemy dalej, no. Patrzymy, co tam dalej jeszcze jest.
Wenn wir so eine Rechenschieber kriegen, gucke ich nur immer, ob es ein Rechenschieber ist oder vom Sportunterricht, war nämlich die gleiche Hülle für Weitsprung oder sonst irgendwas, dann haben die eingestellt und haben sie die Note damit errechnet.
To za pierdołki można sobie kupić. Mhm.
Das sind aber auch Rechenschieber.
O, proszę bardzo.
Aber ich verstehe nicht, ich weiß nicht, wie die funktionieren.
Ja gut, okay. Weil Rechenschieber ist nicht nur reine Mathematik, jetzt 1 mal 1 oder sonst irgendwas, sondern auch Kraft, Leistung.
Genau, und
Inaktive Drücke, Grenzwege.
Genau, nach so eine suche ich doch, weil die sind mal ein bisschen rausgefallen.
Targ bardzo duży, to jest jeden z największych właśnie tych targów, które odbywają się raz w miesiącu. <laughs> Wie viel kosten die beide?
Beide zusammen 5.
Schöne. Bardzo ładne kaczuszki.
Muss neu verkabelt werden. Aber so ist es original aus DDR-Zeiten. Da war normalerweise war das früher ein Trenner gewesen.
No i lecimy dalej. Nawet się nie rozłączam. Chcę jeszcze tu oblecieć trochę tego wszystkiego. Towaru, a towaru tutaj ludzie mają.
O kurczę. Szczotka do włosów. Wow, to piękność. To jest po prostu cudo tutaj. No, petarda. Piękne. Piękne. Z tą sarną w ogóle, nie? Ale ładny. Teraz obejrzymy, czy cały jest. Może weźmiemy z pozdrowieniami do pani Violetki. A zegarek też petardziunia, nie? Piękny.
Meine Mama hatte Biedermeiersträuße.
Oj, tutaj coś też leży. Osy do mnie dolatują, bo się wypsikałem i tak to bywa. Aparaty. Piękne pudełko, ale myślałem, że porcelana. <laughs> No, lecimy dalej. Darf ich paar Foto machen?
Okay.
Thank you. Piękne rzeczy, stare rzeczy, ale piękne rzeczy. Coś tam jeszcze wam pokażę. Akcent polski.
Ale słońce grzeje. Muszę przejść jakoś.
اون دو غذای خوب نه چپاش نداریم. طبقه سرمنایی. خودم چند
Piękne rzeczy. Kto pamięta takie rzeczy? Na pewno dużo osób. <laughs> Jest tak gorąco dzisiaj, że no. Dobrze, teraz jeszcze będzie zagadka.
15.
Zagadka będzie taka. Co to jest za komplet? <laughs> Nie jest kompletny. O, już pokazałem. Dobrze, pora na dalszą część. Tu się już kończy, ale z drugiej strony jeszcze się zacznie.